Dzień dobry YouTube. Mam nadzieję, że mnie słychać w sumie dobrze. Mamy dzisiaj dzień drugi treningu, czyli dzisiaj jest wtorek czy środa? Środa dzisiaj jest. Się zarąbałem. Także nie, w sumie jest trzeci dzień treningu. Był niedziela, bo teraz plan treningowy zaczynam jakby od niedzieli. Był poniedziałek i dzisiaj mamy środę. Tak, już wszystko ogarniam, bo mi się to zmieniło. Wcześniej miałem poniedziałek wolny, tym razem mam poniedziałek zajęty i wtorek jest wolny. Także dzisiaj mamy najważniejszy dzień wyciskania, niemniej jednak jest to pierwszy tydzień, dlatego jest bardzo, bardzo lekko. Także nic ciekawego tam właściwie za bardzo nie ma. Mam tylko singla na 105 wpisanego i 4 serie na 90 kg. Dwa pierwsze tygodnie mam wpisany ciężar odgórnie, natomiast już na kolejne tygodnie ten ciężar będę sobie dobierał sam pod określone RP. Także to mnie akurat cieszy, bo w poniedziałek na przykład było tak, że no wyciskanko było aż zbyt lekkie, bo tam wyszło mi naprawdę po takie RP 1, 2, także no w sumie nic ciekawego. I w sumie co mam dalej, to nie wiem, ale też wrzucę to po prostu na ekran przed tym w sumie, chociaż w sumie zaraz to może wrzucę. Po prostu co wszystko dzisiaj robię, wrzucę jak to wygląda cały mój trening na ekran i tak naprawdę tyle. Także ja się zbieram, lecę na trening, potem mam dwa treningi personalne i właściwie uciekam do domu. Dzisiaj fajny dzień, bo akurat jest Liga Mistrzów, także super. Lubię sobie czasami obejrzeć, a dzisiaj jest akurat fajny mecz, bo gra też drugi mecz jest Real Madryt i Manchester City, także super. Także nic, tylko nie mogę się doczekać. Także ja lecę i zaraz się widzimy na treningu.
Witam YouTube. Tutaj mała wstawka, bo kurde zapomniałem nagrać, znaczy zapomniałem, nie wiem jak to w ogóle wyszło, ale myślę, że te treningi robiłem gdzieś tak na szybko, nie pamiętam teraz kurde, ale treningu poniedziałkowego nie nagrałem, niestety. Także tutaj po prostu nic nie będzie. Zaczynamy sobie od treningu środowego, co zaraz będziecie właściwie widzieć. Trening niedzielny, który jest tak naprawdę pierwszym moim treningiem w obecnym planie treningowym, będzie na końcu, także tam sobie go przełożymy, bo też tam za bardzo nie nagrywałem nic w ciągu dnia, także tak jak to teraz oglądacie, tak to będzie w tej kolejności, że zaczniemy sobie od środy, bo poniedziałku nie mam nagranego, tam totalnie nic nie ma, potem będzie jakby reszta i niedziela na końcu. Też był to taki stosunkowo nudny trening, z tego względu tego za bardzo nie nagrywałem, bo tam było wyciskanie w tempie, gdzie tam było RP1, także no też moja jakby motywacja do nagrywania tego jest taka Zerowa. Bardziej to było na takiej zasadzie, że sobie wchodzę, wyciskam i tak naprawdę lecę do domu. Ale to też myślę, że było troszeczkę zbyt mały ciężar po prostu był wpisany, bo na kolejny tydzień już trochę to poszło do góry i TRP wskoczyło już tam na 4 <laughs> nawet, także no. Ale mówię, te pierwsze tygodnie są serio lekkie, także tutaj nie ma co się też nakręcać, że musi być od razu nie wiadomo jak ciężko. Paradoksalnie nawet trzeba mieć taką cierpliwość co do tych ciężarów. Dobra, nie zatrzymuję, lecimy sobie z dalszą częścią materiału.
Heaven in a supersonic wound, nothing is still sacred. I'm blowing through the wall after the dawn, breaking us apart in front of us. There will be more than 100,000 rainbows, 100,000 rain clouds. Thanks, I inherit something from you. Thanks, I inherit something from you. Thanks, I inherit you. Thanks, I can watch it through your eyes. Thanks, I can transform part by part. And stop in oblivion. Every cradle's gone for sure. That's what you gather after us. You gather after us. Visiting no one in this mournful case.
Dzień dobry, witam w... O Jezu, ale prześwietliło mnie. Dzień dobry, witam w dniu kolejnym. Dzisiaj mamy czwartek, tak jest. Siady, ciągi i chyba jeszcze ława, nie wiem. Teraz nie pamiętam. Ale są to siady oraz ciągi drugorzędne, czyli nie ma jakichś nie wiadomo jakich ciężarów. Także co, ja teraz zabieram się do pracy, potem pokażę Wam, co jem przed treningiem i tak naprawdę może coś jeszcze więcej w międzyczasie ponagrywam. Teraz idę sobie pochodzić na bieżni, żeby troszeczkę bardziej się mimo wszystko rozruszać, bo ostatnio jak robiłem siady, to miałem straszny beton na bioderkach. Nie wiem, czy widać, coś tam widać. Miałem straszny beton na biodrach, także teraz muszę zadbać o to, żeby się trochę więcej po prostu poruszać. I w sumie co, potem znowu będę siedział, znowu te biodra będą jakie będą. Niemniej jednak chciałbym o to właśnie zadbać przed samymi zawodami, bo pozostało niecałe 5 tygodni, coś takiego. Także no też czasu jest coraz, coraz to mniej. A także warto też o to po prostu dbać, żeby żadnych niepotrzebnych kontuzji po prostu nie było. Także ja lecę po prostu do pracy i trochę się w międzyczasie poruszam. Potem jeszcze pokażę Wam, co jem przed treningiem. I właśnie, zacząłem w sumie bardziej patrzeć na makro, jak to gdzieś tam u mnie wygląda, bo no jak jadłem intuicyjny, to było po prostu tego trochę za dużo mimo wszystko, a limit jest do 9,0, a w moim przypadku w sumie dzisiaj było 92,7 chyba, wczoraj było 92, przedwczoraj też było 92. Niemniej jednak czuję na brzuchu się taki, że tam jest sporo tej treści jelitowej, także myślę, że to jeszcze na spokojnie sobie zejdzie. Niemniej jednak no, <laughs> muszę trochę takie hamulce sobie odpalić, żeby też nie polecieć z tym. Plus też zauważyłem taką tendencję, że jak tych kalorii nie liczę, to w sumie z jednej strony zwracam bardziej uwagę na to, co jem, tak bardziej jakościowo można powiedzieć. Niemniej jednak brakuje mi wtedy więcej białka, tego mi trochę brakuje. Także stwierdziłem, że sobie zacznę trochę to liczyć, tak mniej więcej. I tak mniej więcej chciałbym w dzień nietreningowy sobie jeść 2500, żeby też tego nie było jakoś nie wiadomo jak dużo. Natomiast w dzień, kiedy ten trening jest, to tak około 3000 bym chciał sobie wsuwać i coś takiego bym sobie raczej już trzymał do samych startów. Ale myślę, że na spokojnie gdzieś tam uda się to zbić do 8,9, 8,8, coś takiego. Jak się zejdzie właśnie z tej treści jelitowej, zejdzie się z błonnika, trochę się człowiek odwodni, ale bez jakiegoś tam ładowania czy coś, to będzie zdecydowanie, zdecydowanie niższa ta waga. Tylko właśnie czekam na taki dzień, w którym ta waga po prostu mi spadnie. Plus też właśnie ostatnio zacząłem znowu brać kreatynę, bo miałem pewien <laughs> okres czasu, że zapomniałem jej brać. Także sporo jej w sumie nie brałem, to też ta waga z automatu pójdzie mi do góry. Ale co? No, mówię, na spokojnie raczej to zejdzie, nie ma się czym kompletnie przejmować. W sumie nie wiem, czy jest tak, że jak ktoś bierze kreatynę, to czy jest w stanie zrzucić więcej wagi. To jest w sumie też temat taki, który no w sumie gdzieś tam się może dowiem, jak chodzi o robienie wagi, bo szczerze powiem, teraz nie wiem. No niemniej jednak co, żeby nie gadać zbędnie, ja lecę do pracy, rozruszam się, pokażę Wam, co jem i tak naprawdę potem widzimy się już na treningu. Dobra, jak chodzi o siady, poszły no lekko w sumie. Nic ciekawego tu nie było. Także teraz zrobię sobie ciągi, bo ława jest zajęta. Tak zrobię sobie ciągi, bo też są lekkie. Także zero uwag. O, się spociłem. Zrobiłem 5 powtórzeń, się spociłem jak szmata.
Halo, halo. Dzień dobry. Ja już po treningu, kurde, nie podoba mi się to światło. Może tak? Nie wiem. Ja już po treningu i w sumie wyszło szybciej niż myślałem, bo wyszła mi jakoś godzinka, lekko ponad, bo trochę też gadałem. Niemniej jednak poszło spoko, bardzo, bardzo lekko. Myślałem, że ten przysiad będzie trochę mniej, niemniej jednak 160 na 2 poszło naprawdę całkiem, całkiem przyjemnie. Myślę, że takie RP też coś około 5, nie wiem, ciężko mi tak ocenić jeszcze takie małe RP. Ale było naprawdę bardzo, bardzo lekkie, także o Jezu. Także super. Ława, nawet nie komentuję <laughs> tego ciężaru. Aczkolwiek coś mnie bark boli po wczorajszym wyciskaniu, gdzie to było właśnie na większej objętości, też więcej tych serii było. Ale nie jest to jakoś wow. A ciągi zrobiłem sobie nawet na Steve Barze, na takiej po prostu innej sztandze, na Power Barze, gdzie no nie naciągało się to tak, ale to też tam był ciężar 165 maksymalnie, także bardzo, bardzo lekko, także tutaj też uwag kompletnie nie mam. Także co, ja uciekam teraz na personalki i chyba w ten sposób zamkniemy sobie ten dzień i widzimy się w piątek. Także jutro kolejne wyciskanko, chyba, tak, kolejne wyciskanko będzie, ale nie pamiętam już jakie. Zobaczymy sobie już jutro. Witam w dniu kolejnym. Dzisiaj mamy piątek, tak jest, ostatni tydzień, znaczy ostatni dzień treningowy właściwie, bo teraz sobie wszystko zaczynam tak naprawdę od niedzieli, tak, czyli poprzednia niedziela to już był taki trening właściwy, nie był to deload, tylko po prostu jest to bardzo lekki start. Myślę, że dlatego po prostu zaczęliśmy sobie trochę to szybciej, bo u mnie właśnie ten pierwszy tydzień wygląda bardzo, bardzo lekko, dlatego ten deload nie musiał trwać nie wiadomo jak długo. I co? Dzisiaj mamy wyciskanko drugorzędne, czyli nie jest jakieś to nie wiadomo jakie ciężkie.
Natomiast powiem szczerze, że wczoraj wyciskałem, przedwczoraj wyciskałem i chociaż, kurczę, dzisiaj czuję się nawet zregenerowany, ale po przedwczorajszym treningu środowym, no to powiem szczerze, że trochę była pompa na klacie, że brakowało mi trochę tej regeneracji, ale myślę, że teraz czuję się w miarę ok. Też pojawił się u mnie trochę taki ból barku prawego, ale teraz w sumie jak tak bym poruszał, to chyba nic nie ma. Nie wiem, dopiero wstałem, bo jest 7:00. Jadę na siłownię, na treningi. Także no zobaczę potem właściwie, bo będę robił trening potem i zobaczymy, jak to będzie się zachowywało tak właściwie. A i tak dzisiaj wyjdzie mi trening na raty w sumie, bo najpierw mam godzinkę na wyciskanie, a potem sobie zrobię akcesoria, na które będę miał mniej więcej pół godzinki. Także akurat takie półtora godziny treningu wyjdzie, także zobaczymy. Aczkolwiek ciężar i tak jest bardzo, bardzo mały, także myślę, że zajdzie mi nawet szybciej, ale to mówię, pierwsze tygodnie w moim przypadku tak wyglądają, że są bardzo, bardzo lekkie i nie ma co się tutaj narzucać od razu na ciężar, bo no już po raz kolejny utwierdzam się w takim przekonaniu, że te takie lekkie starty planów treningowych potem w kolejnych tygodniach bardzo dobrze oddają. Także idziemy w to, brniemy w to i tak naprawdę zobaczymy, co nam przyniesie pik, bo jest to właśnie koniec właściwie pierwszego tygodnia piku pod zawody. Także zobaczymy, w którą stronę to będzie szło. Ale jak na pierwszy tydzień to jestem naprawdę, naprawdę zadowolony. Może troszeczkę wyciskanie leżąc myślałem, że będzie lżej, ale no tak naprawdę sobie będziemy obserwować, co i jak w tym wszystkim tak naprawdę idzie.
Tutaj mamy kolejną wstawkę, bo w sumie przed chwilą rozmawiałem o treningu piątkowym, a na piątku też nic nie nagrałem. Niestety, bo tam już na pewno robiłem na szybkości ten trening, bo on był po prostu lekki był, także musiałem się trochę śpieszyć, ale mam niedzielę, mam nagraną niedzielę, która też była taka, powiem szczerze, nie czułem tam za bardzo gazu. Miałem zrobić singla 160 i był on cięższy niż gdzieś tam miałem swoje oczekiwania. W sumie mam jeszcze inne obserwacje co do kolejnego tygodnia, ale to powiem za tydzień <laughs> w kolejnym materiale, bo też czuję się ostatnio jakoś tak trochę mniej z siłami, trochę się gorzej po prostu regeneruję. Nie wiem, z czego to może wynikać. No niemniej jednak trzeba po prostu robić. Też muszę gdzieś tam zadbać bardziej o regenerację, bo widzę, że to troszeczkę leży. Niemniej jednak, jak chodzi o tą niedzielę, tutaj mamy singla 160 na jedynkę i potem były tam backoffy. Jak chodzi o te siady, to za bardzo tam w sumie do nich uwag nie mam. Jak chodzi o te ciągi, kurde, w ostatnim czasie jak przeszedłem sobie na tą inną sztangę, na deadlift bara takiego z prawdziwego zdarzenia, że tak powiem, w cudzysłowie, to troszeczkę te ciągi jakby wyhamowały, mam wrażenie.
I też, kurde, w ostatnim czasie chciałem trochę rzeczy pozmieniać. Gdzieś tam kombinuję cały czas z tym naciąganiem sztangi przede wszystkim, bo to jest taka największa zmiana między tymi sztangami, między tymi talerzami, na których trenowałem do tej pory. I tam strasznie kombinuję, staram się gdzieś to tak aż zbyt wolno naciągać, ale myślę, że trochę właśnie chcę za bardzo przekombinować ten ruch, a za tydzień już w kolejnym treningu będę po prostu wchodził na pełnej, bez żadnego tam czekania. W zasadzie jak Wy to oglądacie, to za 2 tygodnie, bo ten trening niedzielny, który miałem mieć jakby kolejny, to już w sensie trening niedzielny, który Wy oglądacie, to ja już na kolejny tydzień zrobiłem, więc jeszcze kolejny tydzień to będzie to, o czym tak właściwie mówię. Ale to, co było w tym tygodniu, to będzie w kolejnym materiale.
Gotta do it hella big, had to run it back again.
Stop.
Gotta do it hella big, had to run it back again. Run it back again. Gotta do it hella big, had to run it back again. Light it up, represent, gotta do it hella big, had to run it back again. Light it up, represent, had to do it hella big, had to run it back again. Gotta do it hella big, had to run it back again.
I tak właściwie zamknąłem cały tydzień treningowy. Także co, tyle. Mam nadzieję, że to... Znaczy testuję sobie też jakiś inny format nagrywania tego, nie że tak jak wcześniej to było. Myślę, że troszeczkę inaczej się to ogląda, aczkolwiek też to inaczej jest pod kątem jakby mojego nagrywania. Muszę sobie właśnie zrobić coś takiego, że nie ma nagrywania tylko i wyłącznie na siłowni, tylko jeszcze jest poza nim. Tak jak na przykład teraz to robię. Aczkolwiek to też jest taka dogrywka bardziej. Chodzi mi o taką moją codzienność jakby, żeby więcej czegoś takiego po prostu nagrywać i musiałbym się bardziej po prostu do tego przełamać. Także nie wiem w sumie jak to wyjdzie, muszę to zmontować, obejrzeć sobie, potem wyciągnąć wnioski i zobaczymy, co z tego wszystkiego będzie. Także jak chodzi o ten tydzień, tyle tak naprawdę. Widzimy się w kolejnym materiale. Do następnego.